Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Jak się mamy w poniedziałek? Dzisiejszy odcinek wynika z troski. Z troski o przyszłość naszego kraju. Wpadł mi w oko wczoraj artykuł pani Elizy Michalik. 4 lata temu, po meczu z San Marino wygranym, jest na przykład półminutowy filmik z imprezy w hotelu, gdzie politycy PiSu razem z prezesem PZPN-u kompletnie nawaleni śpiewają Barkę. To jest sytuacja, którą wypadałoby chyba troszkę bardziej nagłośnić. Gdyby to było w drugą stronę, to byśmy mieli aferę ze strony PiSu na pół roku. No, trzeba być trochę takim, to mi Edward Lubaszenko kiedyś powiedział, jak zdawałem do szkoły teatralnej. W aktorstwie trzeba być kontrolowanym chamem. W polityce chyba też. Byle nie przesadzić. Ruszaj, koalicjo, do roboty, nim w paskudne wpędzisz się kłopoty. A nie tylko siebie, lecz i nas. Bądź bezczelna, bądź bezczelna, bądź bezczelna. Choć raz. Zrozumiano w PiSie dosyć dawno. Da się w złoto przekuć każde gawno. Wiem, zły akcent, za to oni, panie święty, dobrze wiedzą, jak rozkłada się akcenty. To też specjalistów cała zgraja umie koalicji wybrać jaja. Ruszaj, koalicjo, do roboty, nim w paskudne wpędzisz się kłopoty. A nie tylko siebie, lecz i nas. Bądź bezczelna, bądź bezczelna, bądź bezczelna. Choć raz. Tupet dobra rzecz, wie cały świat to. Nie masz, oni mają go zanadto. Trzeba robić swoje, chwalić ponad miarę, tropić wpadki zbrodniom, zafundować karę. A ty w jakimś dziwnym tkwisz maraźmie, przegrasz nas i siebie najwyraźniej. Ruszaj, koalicjo, do roboty, nim w paskudne wpędzisz się kłopoty, a nie tylko siebie, lecz i nas. Bądź bezczelna, bądź bezczelna, bądź bezczelna. Choć raz. Ruszaj, koalicjo, do roboty, nim w paskudne wpędzisz nas kłopoty. Koalicjo, tupet miej choć raz, jeszcze na to, jeszcze na to, jeszcze na to. Masz czas.
Było twistowo troszkę, a teraz jestem objuczony różnymi pomocami naukowymi, żeby Państwu przedstawić dzisiejszą kartkę z kalendarza. 25 sierpnia, poniedziałek, i imieniny obchodzą Ludwik, Luiza i Patrycja. A także Arediusz, Elwira, Euzebiusz, Gaudencjusz, Gaudenty, Genezjusz, <laughs> Grzegorz, Hermina, Józef, Julian, Kalasanty, Michał, Peregryn, Poncjan, Teodoryk, Tomasz i Wincenty. Wszystkiego dobrego, kochanym Państwu. Nietypowe święta, Dzień Polskiej Żywności i Dzień Zupy Błyskawicznej. Przysłowie: na Ludwika zboże z pola umyka. Ładnie. Cycat dnia to Basia przysłała bocian wczoraj. Fajny. Jean Cocteau powiedział, przestańcie mi pisać tak rano. Ładny. Takt polega na tym, że wiesz, jak daleko możesz posunąć się za daleko. Bardzo ładne, bardzo ładne. Niektórzy posuwają się za bardzo, pewnie. Proszę Państwa, to właściwie wszystko. Ja nie, jeszcze jest gra półsłówek. Haha, gra półsłówek. Dzisiaj Darek Rybak i pełna na wale. To taka zimowa <laughs> wersja bardziej. Bardzo Państwu dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się do jutra.